Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Crasha dwa i słuchajcie, dzisiaj idziemy do poziomu Hanging Out, czyli pierwszego poziomu w czwartym Warp Roomie. Ten poziom na szczęście czy na nieszczęście zależy dla kogo, czy będę... To niby dobrze, bo nie będę musiał się wracać, niby źle, bo trochę pocierpię. Możemy zestuprocentować, a generalnie poziom jest prosty, nie mówię, że jest łatwy, ale jest prosty, bo jest tylko jeden klejnot, nie ma tutaj żadnych, nie wiem, sekcji z czaszką, czy jakichś, nie wiem, klejnotów wymaganych, by przejść, no wiecie, by przejść do jakichś miejsc ze skrzynkami albo by zdobyć jakiś dodatkowy klejnot. Ale też jak widzicie, mamy tutaj jumpscary, ten poziom wprowadza takie jakby jumpscary, bo jak widzieliście, leciały na nas te takie, nie wiem, czy to są robotyczne szczury, czy jak to nazwać, nie wiem, ale no w każdym razie i nie tylko, bo widzicie, jeszcze dodaję to sekcję spinaczkową, na której możemy też robić w ogóle tak, ale to nam się nie przyda, bo to się przydaje tylko i wyłącznie w... A zresztą zobaczycie, kiedy to się przydaje. Nie będę wam już nic mówił na ten temat, a powiem wam, że bohaterami dzisiejszego odcinka będą... E... <laughs> Ten odcinek będzie ogólnie ciekawy, ponieważ w tym odcinku będziemy robić najprawdopodobniej poziomy, które są najbardziej denerwujące. E, znaczy, jeden z najbardziej denerwujących poziomów. Nie wszystkie, bo jeszcze trochę <laughs> przed nami, ale będziemy robić dużą część denerwujących poziomów Crasha dwa. I <laughs> więc będzie, będzie śmiesznie, zapraszam. Um, czekajcie, trzeba uważać na nich. Tak. Bo ja tutaj się rozgaduję i tak dalej. Zobaczymy, więc ten poziom to będzie istne piekło na ziemi. Bo zresztą, no, no, no zobaczycie, zobaczycie. Bo ten poziom to jeszcze nie jest taki zły, chociaż pewnie za powiedzenie, że ten poziom to jeszcze nie jest taki zły, to mi się oberwie. Bo ja wiem, jak te gry Crasha działają, jak one lubią mnie karać po prostu za mówienie, eee, to było łatwe. Zaraz my tu coś mamy? A, a, nieważne. <laughs> Tam będziemy szli na bonusowych odcinkach, bo to jest taki specjalny bonus, który zabiera nas do e, dodatkowego poziomu i będziemy tam szli na bonusowych odcinkach. Na razie nie będziemy szli do tych miejsc. Więc na razie zostawimy sobie to. A wejdziemy sobie do bonusu. Znaczy już weszliśmy. Dawno. I słuchajcie, ten bonus potrafi być trochę denerwujący na końcu. Zobaczycie zresztą dlaczego. Tylko te nitro trzeba tak taktycznie uniknąć. Dobra, uciekamy, bo te tie... O Boże. No właśnie, i tutaj jak widzicie mamy skrzynki, które no, po których trzeba skakać i jak widzicie musimy je wszystkie <laughs> rozwalić. Więc można by powiedzieć, no, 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 to powodzenia po prostu. No tak, tylko że one działają tak ciekawie, że jak się na nie raz skoczy, to odpala się taki jakby licznik I potem te skrzynki na przykład przez jakiś czas, e, znaczy, kurczę, jakby wam to powiedzieć, jakby wam to wytłumaczyć, no odpala się taki e, licznik i ten licznik, e, jak jest to odliczanie tych, tych, na tych skrzy-, Boże, na tych skrzynkach. Kurczę, widzicie, na poprzednim let's playu widziałem, zrobiłem to bez żadnych problemów. Kurczę. Dobra, teraz już powinno się udać tak pięknie. A to, o czym chciałem wam powiedzieć, to jest to, że te skrzynki mają coś takiego, że nie trzeba na nie wskoczyć, nie wiem, na przykład osiem razy czy coś takiego. Tylko z nimi jest tak, że jak skoczycie na nie raz, bo to wam <laughs> właśnie chciałem wytłumaczyć, ale nie mogłem, bo się stresowałem. Jak skoczycie na nie raz, to odpala się takie jakby odliczanie i, i zginąłem. Odpala się wtedy takie jakby odliczanie, które, które jak się skończy, to potem wystarczy jeszcze raz skoczyć na tą skrzynkę i ona się rozwali. Warto w ogóle to wiedzieć, jak się stuprocentuje, yy, Crasha jakiegokolwiek. Bo to jest, no, no zresztą widzicie, że to się przydaje właśnie w takich chamskich, bonusowych rundach. O Boże! Wiecie co wam powiem? Mam wrażenie, że trochę się zepsułem w Crasha. Że jestem totalnie słabszy. Jakoś nie wiem. Mam wrażenie, że cztery lata temu jak robiłem ten let's play, to grałem o wiele lepiej. Nie wiem, jakoś tak... Mam wrażenie, że strasznie słabo gram. Ale tak, mamy zestuprocentowany poziom Hanging Out, czyli jej już pierwszy poziom w tym przeklętym Warproomie mamy z głowy. Super, po prostu niezmiernie się cieszę. Dobra, cutscenki nie ma i słuchajcie, teraz będziemy szli do poziomu Digging It. No, jeśli myśleliście, że poprzedni poziom był zły, bo sobie tam dedłem parę razy, to zobaczycie, co, co się będzie tutaj działo tak naprawdę. Bo tamten poziom to jest nic w porównaniu z poziomem Digging It. I słuchajcie, poziom Digging It, a ten poziom już implementuje te chamskie wracanie się. I na szczęście nie, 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 to nie jest jedyne. No są właśnie dwa poziomy w tym Warproomie, które mają strasznie chamskie wracanie się. I następny będzie dosłownie po tym poziomie, więc jej. No i tak, to jest poziom, który, na którym już mniej więcej, tak, to już jest poziom fabularny, na którym już się skończył, znaczy bez właśnie robienia tych bonusowych od, yy, poziomów, to to już jest ostatni poziom fabularny, jaki zrobiłem na moim let's playu z Crasha dwa, tym oryginalnym, w sensie tym z dwa tysiące szesnastego slash piętnastego, bo w piętnastym się zaczął. A tutaj patrzcie, już mamy teraz mój let's play i mamy piąty odcinek i na piątym odcinku już na luzie sobie przechodzimy ten poziom. Nie w siódmym jak wtedy, ale no niby wtedy też robiłem poziomy, poziomy bonusowe, to też wiecie, weźcie to pod uwagę, prawda? I słuchajcie, zaraz będziemy szli do miejsca, gdzie rozpoczyna się tak naprawdę zabawa, tylko jeszcze wejdziemy sobie do bonusu.
Na szczęście jedynym problemem tego poziomu jest to, że, że jest dużo wracania. A, i nie powiedziałem, w tym poziomie mamy do zdobycia dwa, dwa klejnoty. Mamy do zdobycia jeden zwykły klejnot. Znaczy no oba zwykłe, oba są zwykłe, no ale jeden za rozwalenie wszystkich skrzynek i jeden za, za bonus z czaszką. O Boże, czemu ja tak blisko podchodzę? Ja chyba kojarzę, że ja coś dedłem tutaj jak debil na poprzednim let's playu. W ogóle to wcale nie tak, że używam mojego poprzedniego let's playa jako poradnik. <laughs> W sensie jak najlepiej przejść te poziomy. No i dobra, zrobię tak na moim poprzednim let's playu. Czyli słuchajcie, możemy iść tu albo tu. Musimy iść w, i tam, i tam. Ale ja najpierw zrobię taki master trick, czyli pójdę sobie na platformę z czaszką. No nie? I teraz patrzcie na to. I teraz sobie... Teraz sobie wrócę. I w taki sposób sprawiłem, że ta platforma z czaszką już nie będzie znikać, bo na przykład dednę, bo już raz na nią wszedłem. I mogę sobie iść dalej. O Boże, czekajcie, czy ja w ogóle ten checkpoint aktywowałem? Bo jeśli aktywowałem tam ten poprzedni checkpoint, to sobie utrudniłem życie i nie róbcie tego co ja, bo to było głupie. I słuchajcie, w... tutaj w tym poziomie, jak widzicie, dochodzą nam pszczoły. Jeszcze nie widzieliście, ale już słyszeliście. Dochodzą nam pszczoły i te pszczoły to jest najgorszy shit, jaki się mógł trafić w tym poziomie. I w, tego, w tym typie poziomów ogólnie. Ten typ poziomów mimo wszystko jest moim zdaniem bardzo ciekawy, bo przypomina mi typ poziomów z... Jak się to nazywa? Typ poziomów, co właśnie uciekamy na przykład przed miśkiem. Zawsze jest podobna tematyka. I też jak widzieliście digging it, czyli jak sama nazwa wskazuje, bo dig, dig to jest kopać. Przez G, od razu mówię, śmieszki jedne. No to jest kopać, e, więc możemy wkopywać się pod ziemię i unikać tych chamów, którzy nas cisną na, na lewo i prawo, tymi bombami czy czym tam jeszcze. I tak samo możemy ukrywać się przed pszczołami. No i jak widzicie, no te pszczoły, no niby możemy je odpędzić spin atakiem, ale to nie, nie zmienia faktu, że są niesamowicie denerwujące. Słuchajcie, jak doszliśmy tutaj, to teraz będziemy mieli przerąbane, bo musimy się odtąd y, wrócić. Czeka nas po prostu wracanie aż do tego rozwidlenia. Dobra. Powiem wam szczerze, bardzo się stresuję, ale to trzeba po prostu pamiętać, żeby cały czas się wkopywać. Chociaż to nie zawsze, jak widzicie, można, bo można to zrobić tylko na takiej specjalnej powierzchni.
Teraz tylko, żeby nie dednąć. Jak widzicie, właśnie kamera nie jest totalnie dostosowana do, do wracania się w Crashu dwa, bo ogólnie jest to platformówka, w której kamera jest przed nami. <laughs> Patrzcie, muszę tam iść jeszcze raz. Dobra, teraz Seba nie raszuj, teraz Seba powolutku, nikt się nie pogania, żadna pszczoła cię nie goni. Jeszcze. Dzień dobry, pszczoła. Och, to było blisko z tym laserem. O, ogólnie to te pszczoły po jakimś czasie odpuszczają na całe szczęście. Po jakimś czasie. Eee, idź stąd. Po jakimś czasie właśnie odpuszczają, ale tak to będą nas gonić. I jak chcecie je odpędzić spin atakiem, bo jak widać można, zaraz czy ja wziąłem tutaj tą skrzynkę? Tak wziąłem. Bo jak widzicie można ich odpędzić spin atakiem, ale jest jedna różnica, że trzeba to dobrze stajmować, tak jak widzieliście teraz na załączonym obrazku. Cisnąłem kwadrat, ale za późno. Teraz to się musi udać, moi drodzy. Teraz to się, o właśnie, udało się. Udało się w ogóle? Już chyba tak, już jest rozwidlenie. No i słuchajcie, teraz w ogóle wam chciałem powiedzieć, że widzieliście moje dedy i jakby... <laughs> jakby wam to powiedzieć, jakbyście, jakbyście nie, nie skoczyli jak ja na tą platformę z czaszką, to przez te wszystkie dedy, które ja miałem, jeśli wy byście tyle razy dedli, to ta platforma z czaszką, o kurde, aktywowałem ten checkpoint, jaki debil jestem, to ta platforma z czaszką już dawno by znikła. Tam jak ja się wracałem, to powinniście aktywować checkpoint, a, znaczy teraz, a nie, nie wcześniej, tak jak ja, idiota, bo wtedy macie checkpoint dosłownie przed platformą z czaszką, a tak to jeśli tutaj sfailujecie, musicie robić od nowa, aż od tamtego momentu, tego wiecie, końca tamtej prawej ścieżki, ale może to będzie mnie motywować, żeby przechodzić to ostrożnie, no nie wiem, zobaczymy. I w ogóle te rośliny, wiecie, jak widzieliście, się chowają, ale można je też plackiem pokonać, żeby się już odpierdzieliły. Boże, jakie to jest stresujące. Już myślałem, że mnie ta pszczoła dziabnie, że jeszcze bombą dostanę naraz. E, czekajcie, bo tutaj chyba trzeba ten skok wykonać, taki boost jump. O właśnie, bo bez boost jumpa byśmy raczej tutaj nie doskoczyli. Tu będzie ul, dobra, tu jest ul, ale tam już chyba widzę na horyzoncie checkpoint. O nie, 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 za co? Boże, za co? Czemu, co oni sobie myśleli, jak to projektowali? Okej, dobra, już się tym razem udało. Boże, nie widziałem tutaj checkpointa niby wtedy, ale wiedziałem, że tutaj już gdzieś jest. Uff, no i widzicie, zac- zaczął teraz Seba raszować już od razu. Ale mamy nasz pierwszy klejnot, czyli za właśnie zrobienie tego wyzwania.
No, zrobienie, no, no, pra-, no już w zasadzie zrobienie teraz, tak. No, ale uff, słuchajcie, aż dostałem od gry maskę z litości, tylko że ją oczywiście musiałem wtedy poczuć się zbyt bezpiecznie i zraszować. I tak się to skończyło, moi drodzy. No i dobra, słuchajcie, tu już jest końcóweczka poziomu, a ja oberwałem, ale na szczęście jest checkpoint. Tu już jest końcóweczka poziomu, także naprawdę nie ma co się martwić. Teraz to już możemy obrywać i nic nam nie będzie. I dobra, nitro, nitro rozwalone. Widzicie, właśnie ja nie cierpię tego poziomu głównie dlatego. I na tych gości z młotkiem też uważajcie, bo jeśli nie, nie z-, Ech. Jeśli nie, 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 nie zespinatekujecie ich za szybko, to oberwiecie. Dobra, dobra, słuchajcie, już się, już się prawie udało. Uff, dobra, jesteśmy. Tak, mamy klejnot, fajnie, super wszystko. Mamy cały komplet chyba, tak, bo już miałem wątpliwości, czy ja aby na pewno kryształ zdobyłem. Ale na szczęście tak. Odetchnąłbym z ulgą, <laughs> ale zobaczycie, co zaraz się będzie dziać. W sensie, zobaczycie, co nas czeka później, po tym poziomie. No, mi do śmiechu za bardzo nie jest, mimo że się śmieję. O, cutscenka.
Crash, I haven't got much time. Cortex has almost completed the new space station. Something is not right with his statements. Beware of the trick.
Dokładnie tak, Koko dalej nas ostrzega i w sumie słusznie, no bo X D, no widzieliście cutscenkę z intra, nie będę musiał, to nie jest spoiler, że Cortex tak naprawdę knuje coś złego. Ale słuchajcie, idziemy teraz do najprawdopodobniej najgorszego poziomu w ogóle w całej serii, no jednego z najbardziej chamskich, może nie najgorszego, nie najbardziej chamskiego, ale jednego z najgorszych w ogóle poziomów w całej serii Crasha, czyli Cold Hard Crash. No standardowo, dwa klejnoty do zdobycia, <laughs> teraz to standard po prostu. Naprawdę, teraz żeby znaleźć poziom, gdzie nie ma dwóch klejnotów, to jest rzadkość. I tak, ten poziom ma dużo upierdliwego wracania. Ten poziom jest poziomem, dlaczego kiedyś nie, nie mogłem w ogóle zestuprocentować gry, bo zestuprocentowałem Crasha jedynkę na... Znaczy no, zestuprocentowałem właśnie Crasha jedynkę, no nie? Pierwszy raz w ogóle w życiu i tak sobie myślę, dobra, to pójdę pierwszy raz w życiu też zestuprocentować sobie Crasha dwójkę. A ten poziom mi powiedział nope, bo brakowało mi cały czas tam jednej czy dwóch skrzynek, jednej chyba. Nieważne jak dobrze to przeszedłem, nawet że ten poziom był denerwujący, to wielokrotnie go zrobiłem i cały czas mi brakowało tych skrzynek.
Potem się okazało, że te skrzynki są serio chamsko ukryte i ja nie pominąłem ich przez przypadek, tylko one serio są chamsko ukryte. Ogólnie to ten poziom, te dwa klejnoty, no to jeden oczywiście za rozwalenie wszystkich skrzynek standard, a drugi to jest za y, platformę z czaszką. Dobra, wiecie co, rozwalę to normalnie, nie chce mi się tracić czasu. Idziemy do bonusu i właśnie bonus w tym poziomie to jest <laughs> prawdziwy troll, dlatego że wiecie, no bonus, no czas się wychillować i tak dalej, i tak dalej. Niby tak, ale zaraz zobaczycie, co w tym bonusie jest, bo ten bonus skrywa coś bardzo chamskiego i zaraz wam pokażę właśnie, o co chodzi, tylko... Dobra, bo ja się... O, patrzcie, tutaj jak macie te skrzynki, no nie, no to wskakujecie na tą skrzynkę i tam macie jedną skrzynkę, tam u góry i to jest właśnie ta skrzynka, o której ja mówiłem. Ta skrzynka, która jest bardzo chamska i ta, która w ogóle y, powstrzymała mnie od zestuprocentowania tej gry, bo nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi z tą skrzynką. Myślałem cały czas, że ja coś omijam, a potem na necie zobaczyłem, jak ktoś przechodzi ten poziom, a patrzę, zaraz, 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 tam u góry jest skrzynka i takie what? Dobra, rozwaliło się wszystko. Okej, bo ja muszę tego pilnować, bo trochę nie ufam tej grze, jak chodzi o, o te kwestie. No dobra. A teraz już sobie normalnie będziemy przechodzić dalej do platformy z czaszką, która powinna być dosłownie lada chwila. O nie, tylko nie tej jeże, bo w zasadzie jeszcze się nie męczyliśmy z jakoś bardzo na poziomie właśnie śnieżnym, ponieważ nie robiliśmy jeszcze bonusowej sekcji Snow Go dla, dla klejnotu tam, wiecie, tego czerwonego. Więc y, jeszcze nie, no wiesz, znaczy no wiecie, no ja ogólnie już mam zrazę do tych poziomów, nie cierpię tych poziomów, ale wy jeszcze, którzy oglądali, nie oglądaliście mojej, mojego poprzedniego let's playa z Crasha dwa, nie wiecie w ogóle, o co mi chodzi najprawdopodobniej. Ale słuchajcie, teraz taktyka. Tu uderzacie w checkpoint, tu wchodzicie na to standardowo, już nie, nie trzeba się niby tak właśnie wysilać jak z Digging It. To przynajmniej plusem jest tego poziomu, że nie wymaga takiego, jak, takich jakichś akrobacji z checkpointami. I słuchajcie, co my tu będziemy robić? My po prostu przechodzimy przed siebie, cały czas przed siebie brniemy. Najdalej jak się tylko da. Znaczy, no w pewnym momencie oczywiście trzeba się zatrzymać, ale no uważajcie po prostu i lećcie przed siebie. Najlepiej ciągle slajdujcie. O kurczę, nie wziąłem, bo tam jest na końcu taka maska. Ja jej nie wziąłem, a powinienem ją mieć. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Oj właśnie, i tu... O Boże, no i właśnie, ech, czekajcie. Ale przynajmniej mamy klejnot. Jej.
Dobra, teraz już spowolniło mnie to. Nie wiem, czy to wkleję, czy nie. Chyba to wkleję. To możliwe, że widzieliście, co się stało. I słuchajcie, teraz będziemy się wracać, bo ja zdobyłem ten klejnot i plan był taki, że ten klejnot... O Boże, że ten klejnot mieliśmy zdobyć e, wracając. W sensie, jak już zdobyliśmy wszystkie skrzynki, to potem to... A, to potem się uderza ten checkpoint i się wraca po ten klejnot. Ale można też zrobić tak, że specjalnie się potem zabijacie po tym klejnocie. Patrzcie, jak idealnie stoimy teraz. Dobra. Uff, podejście drugie. Am. Fajnie. Zapomniałem, że mam maskę i tak trochę uciekałem, a mogłem po prostu wraszować maską i wykorzystać mój, mój ten moment nieśmiertelności, aby się przedrzeć tędy, ale oczywiście tego nie zrobiłem. Dobra, tu już mogę iść powoli. Właśnie pewnie się zapytacie Seba, no ale przecież po co tutaj idziesz na sam koniec, jak skrzynek już tu nie ma, a wszystkie masz na początku i tak, klejnot już zdobyłeś, po co ty to robisz? No po co ja to robię? No słuchajcie, bo tak ogólnie to tam na końcu, nie wiem czy widzieliście, ale jest skrzynka z wykrzyknikiem! Boże, dlaczego ja nie zabiłem tego głupiego jeża? Która odpala nam, ta skrzynka, która odpala nam inne skrzynki na początku. Dobra, spokojnie, już teraz jeżo zwierza nie ma, a poza tym to mam maskę, ponieważ gra się nade mną zlitowała i mi dała maskę. I jeszcze tam tobie tą maskę tutaj zebrałem w tym dodatkowy, w tej dodatkowej sekcji, to wiecie. Ale w ogóle tak, nie mówiłem wam o tym, bo zapomniałem o tym powiedzieć i dopiero teraz wam przez to o tym mówię. Ale ta gra ma to ma tak, że jeśli zginiecie za dużo razy na jednym checkpoincie, chyba to nie musi być poziom, tylko ogólnie najpierw to musi być checkpoint jeden, ogólnie tylko na jednym checkpoincie. W sensie wiecie, zginiecie wiele razy w poziomie, ale na wielu checkpointach to tak nie będzie, ale zginiecie wiele razy na jednym checkpoincie, to gra się nad wami zlituje i wam da y, maskę, o Boże, maskę, <laughs> no dobra, już po wszystkim, mów. To gra wam da maskę. A i w sumie ten checkpoint, dobra, faktycznie aktywowanie tego checkpointu jest lepszym pomysłem po platformie z czaszką, bo ja jestem debilem, ale nie powtarzajcie po mnie ponownie. Tak jak to, co mówiłem w poprzednim odcinku. Że to zróbcie inaczej niż ja. O, tak jest najlepiej, bo ja jestem znany z tego, że ogólnie lubię sobie utrudniać życie. Nie tylko w Crashu, w sensie ja zawsze robię tak, ogólnie też w życiu, że ja idę drogą, która mi utrudnia życie, nawet że ja, nie, ja lubię iść na łatwiznę, to i tak sobie cały czas życie niepotrzebnie utrudniam, bo dużo kombinuję ogólnie. <clears throat> Przepraszam. A coś mnie w gardle zaczęło drapać. Ha, wysadziłem pingwinka i dobrze mu tak, gnojowi jednemu. O Boże.
O, kiedyś zejdę na zawał od tych głupich gier. Chodź, Jeżu. Hu. O Boże, jaki ja jestem ryzykowny. Co ja robię? Seba, co ty robisz? Uspokój się. Teraz ten pingwin. Boję się tego pingwina, wiecie? Naprawdę się boję tego pingwina. O, uciekaj stąd. Checkpoint, zbawienie. Uff. Jesus, ta gra jest okropna. W sensie to jest moja trzecia naj... ten, trzecia ulubiona gra ever, ale ci. Wciąż jest okropnie trudna i ma strasznie nieznośne poziomy. Pamiętajcie tutaj o tych skrzynkach z wykrzyknikiem, bo one aktywują tutaj te cztery y, skrzynki. Dobra. Teraz... Okej, to byłby zły pomysł, gdybym go <laughs> zaatakował. No Boże, no Seba, serio? Dobra. A to, co wam chciałem powiedzieć, jak chodzi o tą platformę z czaszką, bo mogłem to powiedzieć trochę niezrozumiale, to jest to, że ja chciałem wam zasugerować, żebyście po prostu... Żebyście po prostu nie brali tego checkpointu, weszli tam, z-, rozwalili wszystkie skrzynki, wzięli checkpoint, weszli tam z powrotem i wtedy wzięli ten klejnot i się zabili. O. Bo ten klejnot tepa do końca <laughs> poziomu. Seba, serio? Ogólnie to nawet nie jestem pewien, czy powinno się te skrzynki rozwalać, ale i tak robię to na wszelki wypadek. No bo niby wiecie, eksplozja nitro powinna je rozwalić, ale naprawdę ja nie chcę powtarzać tego poziomu, bo ominę jedną skrzynkę czy coś, no hello. E, tutaj robicie totalnego rusha, czyli hehe, Seba approved. A, a tutaj już zeskakujecie i widzicie, macie miejsce, gdzie wywalał nas ten bonus z czaszką. No w końcu, kurde, w końcu. O, i mamy kryształ, dzień dobry. I słuchajcie, tutaj, dobra. Tak, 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 dobra. Już tutaj to nic nie ma ciekawego, tylko wystarczy przejść i oczywiście uważać na te walone jeże, których ja tak nienawidzę. Nienawidzę was, głupie jeże. Najbardziej denerwujący wrogowie z Crasha dwa. No, jedni z najbardziej. Nie wiem, nie wiem, jaki wróg bardziej mnie denerwuje. Chociaż możliwe, że ta gra mi o tym przypomni. A dobra, już chyba wiem. Taki, którego jeszcze nie spotkaliśmy. A, no dobra. Już wydaję z siebie jakieś dziwne dźwięki, mówię <laughs> dziwne rzeczy, bo już jestem po prostu naćpany złością od tej gry. Ech. Tak właśnie to wygląda. Czy ja rozwaliłem te... E, chyba rozwaliłem te wykrzyknik nitro. Zaraz się przekonamy. Bo coś podejrzewam, że mogłem tego nie zrobić ten za drugim razem. E, tak, nie zrobiłem tego.
Właśnie, Seba tego nie zrobił i teraz patrzcie, teraz się zgadza, bo jest sto pięćdziesiąt. Dobra, już teraz, uff, już się stresowałem, bo myślałem, że tu jest sto pięćdziesiąt sześć skrzynek. Boże, jak ja nienawidzę tego poziomu. Ale już mamy z głowy, na szczęście, już, już go więcej po prostu nie robię. Nie no, zrobię go pewnie jeszcze kiedyś, ale uff, przez długi czas już nie będę na szczęście się musiał męczyć z tym głupim poziomem. Jej. Jakie ładne sto procent. Cały Warp Room jest już ze stuprocentowany. Znaczy cały do tej pory, nie? Na razie robimy we wszystkich poziomach sto procent, o tym mówię, nie? Bo patrzcie, tutaj we wszystkich zrobiliśmy sto procent, trzy poziomy, dwa, dwa poziomy nam zostały. My sobie teraz zapiszemy po tym jakże okropnym odcinku, ale już mamy dużo z głowy na szczęście. E, zrobimy sobie kolejny zapis, bo why not, bo mogą być spieprzone próby nagrywania. Czemu V jest tak podobne do, do, do U? Mi się nie podoba trochę. Znaczy to dla mnie trochę było dziwne w Crashach zawsze. Ale dobra, zapisujemy i cóż. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnych odcinkach, następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.